Białka jest prawym dopływem Dunajca. Powstaje w Tatrach z połączenia Rybiego Potoku z Białą Wodą. Miejsca źródliskowe rzeki pod względem malowniczości nie mają sobie równych. Zanim wodę osiągną Dunajec, zasilą liczne, w tym najsłynniejsze jeziora tatrzańskie. Są to między innymi stawy położone w Dolinie Pięciu Stawów Polskich, Rybiego Potoku z Morskim Okiem i Czarnym Stawem, Ciężkiego Stawu, Kaczego Stawu oraz Litworowego Stawu. Wszystkie jeziora znajdują się w Dolinie Białki, która jest jedną z największych dolin tatrzańskich. Nazwa rzeki Białka wzięła się od białych, jasnych kamieni w korycie rzeki. Są to przyniesione z Tatr Wysokich granity, które podczas transportu zostały obrobione na bochenkowate otoczaki. Po opuszczeniu Tatr Białka spływa przez Pogórze Spisko-Gubałowskie i Kotlinę Orawsko-Nowotarską. Na dużych odcinkach stanowiąc granicę między krainami historyczno-etnograficznymi, Podhalem i Spiszem. Rzeka ma długość czterdzieści jeden kilometrów i na większości odcinków zachowała swój naturalny, górski charakter. Nie przypadkiem zatem została objęta ochroną i to podwójnie. Jest to obszar Natura dwa tysiące, co znaczy, że jest miejscem zainteresowania Wspólnoty Europejskiej. Jej niewielki fragment jest także chroniony w obrębie rezerwatu Przełom Białki pod Krempachami. Białka płynie bowiem pomiędzy skałkami, Kramicą na prawym brzegu i Obłazową na lewym. Jej koryto wyścielone jest przyniesionymi z Tatr i mocno obrobionymi podczas jego transportu otoczakami granitowymi.